Za moich czasów nie było takich rzeczy. Powinny. Słowo się rzekło, pędzel przyłożony. Bronzer czy dwie... No. Uuu. Ciach i mamy pandę. Hej, zapraszam Was dzisiaj na film, w którym wydarzy się kilka rzeczy. Po pierwsze, pobawimy się nowościami Eveline. Po drugie, wiem, że w ten weekend będą wszystkie imprezy ostatkowe, także zrobimy makijaż na ostatki. Po trzecie, opowiem Wam o ogromie promocji, a po czwarte i najważniejsze może, będę miała też dla Was kod na gratis. Także zapowiada się całkiem miło spędzony czas. Jeżeli taka tematyka Was interesuje, zapraszam do oglądania dalej. Dzisiejszy filmik powstał we współpracy z marką Eveline z okazji trwających u nich na stronie promocji. Mamy Black Week, co oznacza ogromne przeceny. Na stronie są obniżone ceny do minus siedemdziesiąt procent, co oznacza albo idealny moment, żeby kupić sobie ulubione produkty na zapas, albo już zacząć kompletować prezenty dla najbliższych. A skoro o prezentach mowa, to idealną opcją na prezent są też gotowe zestawy pielęgnacyjne skomponowane dla różnych typ cer. Ja na przykład tutaj mam taki zestaw dla cery wrażliwej i naczyniowej i tu są kosmetyki, które ja już miałam okazję używać, jak i kilka nowości, których nigdy nie miałam na skórze. Mamy tutaj kompleksową ochronę, kompleksową pielęgnację, jest produkt do makijażu, jest tonik, jest krem, jest maska, jest serum, ogólnie naprawdę cała pielęgnacja w jednym zestawie gotowa. Tych zestawów jest kilka, one są po pierwsze rekomendowane przez Dorotę Szelągowską, ale zostały opracowane we współpracy z ekspertem marki, kosmetologiem doktor Bożeną Bierzniewską. Oprócz tego na stronie Eveline trwa obecnie konkurs, w którym do wygrania jest siedem tysięcy złotych i inne atrakcyjne nagrody. Szczegóły tego konkursu zostawię Wam oczywiście w opisie pod filmem. A Was już zapraszam na aplikację makijażu. Zaczynamy od bardzo mi dzisiaj potrzebnej pielęgnacji. Zrobiło się bardzo zimno za oknem, znaczy no nie jeszcze bardzo, ale dla mnie już bardzo. I wzrosła temperatura w domu, przez co ja się wysuszam, mam wrażenie, że dwa razy szybciej. Także nałożyłam sobie już serum z witaminą C. To jest to moje ulubione serum, które rozprawia się z przebarwieniami jak żadne inne, jak żadno inne? Jak żadne inne. I ono już tutaj sobie siedzi przez chwilę, także zdążyło się idealnie tutaj wchłonąć. I przechodzimy do kremu. Kremem będzie na dziś ten ultra odżywczy z serii kokosowej, a pod oczy nałożymy któreś płatki, płynne płatki pod oczy. Tylko tak myślę, a może te fioletowe, czyli te redukujące zmarszczki i kurze łapki. Te płynne płatki pod oczy to jest w ogóle hit. Ja już Wam o nich mówiłam dawno, dawno temu. Ale to jest coś, co uważam, jak zajmujecie się makijażem albo malujecie się często, wypadałoby mieć u siebie. Nie dość, że forma podania jest bardzo higieniczna, bo nie wkładamy tam paluchów, to jeszcze dodatkowo to jest produkt, który sprawia, że skóra jest idealnie przygotowana na um, przyjęcie produktów do makijażu i potem makijaż się nie roluje, nie zbiera, nie wygląda sucho, po prostu przedłużają też między innymi trwałość korektora pod okiem. No i dzisiaj sobie tego kremu żałować nie będę.
Poczekam, aż on też się wchłonie, chociaż to mu nie zajmie dużo czasu. I zaraz przejdziemy do malowania. No i właśnie, to jest kolejny powód, dla którego ja tak bardzo ten krem lubię, bo nawet nałożony w takiej ilości, w jakiej ja go nałożyłam przed chwilą, on się wchłania bardzo szybko i nie roluje się, nie sprawia, że podkład wygląda jakoś nie do końca dobrze. Ogólnie to zestawienie tego serum i kremu ja mam już przetestowane, więc wiem, że tutaj nic, wiecie, nie zacznie grać nie tak. Przechodzimy do podkładu. Moim podkładem na dziś jest oczywiście Wonder Match, czyli ten podkład, którego um, używam, który katuję od ostatniego czasu. Cieszę się, że po prostu mogę w końcu cieszyć się um, używaniem go często, no bo jestem blada. To jest kolor czterdzieści i jakby dla kogoś to nie było oczywiste, to podkreślę, że nie, nie wypełniłam sobie jednego policzka tylko, ale tutaj mam <laughs> po prostu takiego nie, wielkiego nieprzyjaciela, który jest puchnący, więc mam jeden policzek spuchnięty bardzo wysoko i to wygląda, jakbym miała po prostu tak dziwnie wypełnioną twarz. A ponieważ nieszczęścia chodzą parami, to tu mamy do niego parę. I w ogóle teraz w trakcie tych promocji na stronie ten podkład jest w bardzo dobrej cenie, bo on kosztuje chyba dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na ten moment. Także naprawdę bardzo dobra cena. Dołożę sobie tutaj trochę krycia, żeby ten, chciałam powiedzieć krater, ale to nie jest krater, to jest wulkan, przykryć. I lecimy z korektorem i tutaj mam teraz dylemat, bo nie wiem, czy użyć tego Liquid Camouflage, czy użyć Wonder Match, ale użyję po prostu tego, który będzie mi kolorystycznie bardziej pasował. I ostatnio używałam tej piętnastki Wonder Matcha, ale on jest jednak trochę na mnie jasny, minimalnie jasny, więc wydaje mi się, żebym dzisiaj poszła z dwudziestką, to jest Peach. I to są te dwa ostatnio dodane kolory, czyli dwadzieścia pięć i dwadzieścia. Zobaczcie, z tym najciemniejszym dotychczas, czyli z piętnastką w zestawieniu wyglądają następująco. I pójdę w tego peacha, a potem i tak wiadomo, że wszystko się wyrówna. Proszę, jakie krycie. Za każdym razem, jak używam jakiegoś mocno kryjącego korektora z drogerii, to sobie myślę, hmm, za moich czasów nie było takich rzeczy. I czas na pudrowanko. I dzisiaj chciałabym sobie przetestować ten puder Wonder Match, czyli ten puder ametystowy w funkcji pudru pod oczy, bo tak go jeszcze nigdy nie używałam. Dzisiaj tak sobie pomyślałam, kurczę, przecież on jest taki satynowy i powinien teoretycznie w tym miejscu dobrze wyglądać, także tak go sobie zastosuję, a na resztę twarzy pójdzie na czoło Wonder Match bambusowy, dobrze mówię? Tak, bambusowy, a na boki twarzy puder Varieté, czyli najbardziej rozświetlający, bo tutaj mamy takie stopniowanie ym, blasku na skórze. On jest matowy, on jest satynowy, a ten jest rozświetlający, więc w sumie powinny, powinny iść w takiej kolejności. Zacznijmy od tego ametystowego.
No i właśnie. Powiedziałabym, że ogólnie very nice, tylko na kimś innym. Bo na mnie tutaj ten mocny blask będzie podkreślał Dolinę Łez i jak sobie skończę robić cały makijaż twarzy, to to może się już za bardzo wtedy odznaczać. Tutaj idealnie teraz pokazuje się, pokazuje się? Widać jego wykończenie, czyli to, że on po prostu jest satyną bezdrobinową, czyli że odbija światło i się błyszczy, ale właśnie nie ma w sobie brokatu. Ale no, pod okiem to jest jednak dla mnie za mocne, za mocne rozświetlenie. Także jednak zmyję sobie ten obszar i przypudruję, co prawda pudrem ametystowym, ale jednak zmieszanym z tym pudrem matującym. Nałożę resztę pudrów na całą twarz i zaraz Wam pokażę efekt końcowy. No i właśnie taka mieszanka. To jest Francja elegancja. No niestety, ja nic nie poradzę na to, że mam bardzo precyzyjnie sformułowane wymagania dotyczące wykończenia pudru pod oczami. Wiecie, to bardziej chodzi o to, jak dany puder, dane wykończenie pudru sprawia, że skóra pod oczami reaguje. Albo właściwie nie tyle reaguje, bo reaguje tak samo, ale zachowuje się. I ten różowy varieté tutaj wszędzie, wszędzie, gdzie nie ma innego pudru. I jak sobie usuniemy nadmiar pudru, to można przejść do aplikacji produktów do brwi. I po brwiach będzie bardzo ciekawy produkt do modelowania twarzy, ale nie uprzedzajmy faktów. Ale żeby nie powielać czynności, którą już na moim kanale widzieliście wielo, wielo, wielokrotnie, pozwólcie, że umaluję sobie brwi poza kadrem, użyję mydełka do brwi oraz kredki Micro Precise Brow Pencil. I to jest też bardzo dobry moment, żeby się z Wami podzielić kodem na gratis. Jeżeli zrobicie zakupy na stronie Eveline za minimum sześćdziesiąt dziewięć złotych, to po wpisaniu kodu MAXIBW krem pod oczy Rich Coconut będziecie mieli gratis. Mechanizm działania promocji jest bardzo prosty. Wystarczy, że klikniecie w linka, który jest w opisie i pod tym linkiem od razu będziecie mieli w koszyku ten krem pod oczy i wystarczy tylko wpisać ten kod i on będzie od razu gratisem. Albo możecie sami, buszując po stronie Eveline, dodać sobie ten krem pod oczy do koszyka i też jak wpiszecie kod MAXIBW, to on się nagle stanie gratisem. Promocja z tym gratisem ważna jest do wyczerpania zapasów, także jakoś specjalnie bym nie zwlekała z zakupem, a ja wracam za chwilę ze zrobionymi brwiami. To jest ciekawe, nie? Że te same brwi, te same ręce, te same techniki, a jakoś te brwi za każdym razem wychodzą inne. Dobra, brwi mamy skończone. Jeszcze sobie tutaj założę skówki, bo ja jestem z tych, co nie gubi skówek. I przechodzimy do kolejnej, kolejnego produktu dziś, a pierwszej nowości tak naprawdę. I jest to kolejny produkt z serii Varieté, paletka do modelowania twarzy. To jest Perfect Contouring Trio Palette i ja mam akurat w odcieniu zero dwa Medium, ale to jest jedyna paleta, jaką mam, więc podejrzewam, że no, musi być jeszcze jedynka, tylko że nie mam jej, żeby Wam dzisiaj pokazać. Mamy bronzer, róż i rozświetlacz. I to nie jest ten sam rozświetlacz, który jest na przykład w tych, ym, kompaktach Feel the Glow.
Widzę, że on jest zupełnie inny, on jest bardziej delikatny. Tamten Feel the Glow jest trochę bardziej żelkowaty, tak jakby, wiecie, jego konsystencja jest taka dość miękka, nie? To nie jest taki typowy puder, a ten jest już typowo sprasowanym pudrem, no i mamy też pudrowy róż i bronzer, wiadomo, jak widać. Także co, przechodzimy do akcji. Zostały mi jeszcze tutaj um, takie um, pozostałości od tych niedoskonałości nieprzyjacieli na twarzy, ale ja sobie to zostawię na sam koniec i dopiero po aplikacji bronzera i różu, jak coś jeszcze będzie prześwitywało, to sobie później zakamufluję. Na razie się tym w ogóle nie przejmujemy. Najpierw sobie w ogóle sprawdźmy pigmentację i konsystencję. Konsystencja jest taka standardowa, bym powiedziała, w sensie, no tak, standardowa. Ona nie jest strasznie pudrowo sucha, nie jest bardzo rozświetlająca, jest czymś takim pomiędzy, bo ja na tym palcu widzę jeszcze, o, zwłaszcza tutaj też, taką jeszcze, widzicie, lekko żyjącą poświatę. Róż mi wygląda już na bardziej matowy, ale przez to, że on jest zaraz obok tego rozświetlacza, to wiecie, można sobie bardzo łatwo przejechać pędzlem tylko trochę w bok i będziemy mieć bardziej rozświetlający róż. No i rozświetlacz jest dość jasny, powiem szczerze, w porównaniu do tego bronzera to może być trochę za jasny. Ale nie uprzedzajmy faktów, mam nowe powiedzonko. <laughs> Lecimy z bronzerem. Ale mam policzek wystający teraz, no. Jak mam być szczera, to chyba nigdy nie zrobił mi się wyprysk w tym miejscu. To jest prawdziwa premiera, słuchajcie. Pierwsze wrażenie bronzera jest dobre. Z produktem się na pewno bardzo dobrze pracuje. Bezproblemowo się rozciera, wiecie, nie ma problemu. Tylko, no właśnie, <laughs> problem to ja mam z policzkiem, bo muszę uważać, jak ten bronzer będę nakładać. A też, no powiedzmy sobie szczerze, że to nie jest zbyt przyjemne, bo mnie to boli. Dobra, zostawmy na chwilę ten felerny policzek. Przejdźmy do tego mniej felernego. Ale ja wiem, co mi się z tą cerą stało, bo ja ostatnio dodałam rolkę na Instagrama i mi chwaliliście cerę. Także standardowa zasada, nie można czegoś chwalić, bo się popsuje. No ten moment bronzer jest naprawdę spoko. No nie mam tutaj czegoś, do czego mogłabym się przyczepić. Następny niech będzie, następny niech będzie róż. A mój pomieszany, rozświetlający róż wygląda tak. No i przejdźmy do czegoś, czego się najbardziej boję, do tego rozświetlacza. A boję się go z dwóch powodów. Po pierwsze, że nałożę sobie, nakładając na pędzelek przy okazji też róż. Ale to też kwestia jest pędzla. Jakbym używała takiego pędzelka jak numer dwadzieścia osiem, to wiecie, to nie miałabym tego problemu. A drugi powód mojego lęku jest taki, że obawiam się, że on będzie na mnie za jasny.
W tym momencie jeszcze ujdzie mi na sucho. Ogólnie to jest bardzo ładny rozświetlacz. Tylko że, no jak widać na załączonym obrazku, jest dość mroźny. I obawiam się, że gdybym była ym, nawet o jeden ton ciemniejsza, czyli teraz jestem na czterdziestce, a jakbym była w odcieniu tego chyba czterdzieści pięć koloru, to ten rozświetlacz już byłby za jasny, co jest trochę konfliktem, bo bronzer byłby na mnie dobry. Także uważam, że tutaj po prostu ten odcień rozświetlacza w takim zestawieniu kolorystycznym, tym bardziej wiecie, w opcji medium, mm, powinien być jednak troszkę, no może nawet niekoniecznie cieplejszy, ale ciemniejszy na pewno. Ogólnie ostatnio zauważyliście też sami, że trochę inaczej nakładam produkty na twarz. W takim sensie, że nie nakładam już rozświetlacza wzdłuż nosa, nie nakładam go na łuk kupidyna. Po prostu zmieniły mi się te dwa elementy. <laughs> Znaczy inaczej, nie zmieniły mi się te dwa elementy twarzy, tylko um, zmienił mi się sposób ich podkreślania, bo zaczęłam się um, dość mocno bawić z tym konturowaniem nosa. I wtedy, wiecie, jak sobie wymodeluję ten nos, notabene pudrem um, Varieté, a właściwie podkładem prasowanym Varieté, no to później już nie chcę tej iluzji, którą zbudowałam matowym formowaniem, popsuć rozświetlaczem. I tak samo jeżeli chodzi o rozświetlanie łuku Kupidyna, to z tego zrezygnowałam, bo teraz bardziej obrysowuję tą górną wargę do góry. Przez to daje mi to taki właśnie efekt wywinięcia. A jak ten obszar i tak będzie zakryty konturówką czy pomadką, no to nie ma sensu tego, wiecie, pokrywać rozświetlaczem, bo to tylko buduje te warstwy. Więc z tego powodu trochę mi się um, pozmieniały elementy, ale dobra. Jak za dawnych czasów przejadę sobie tutaj trochę, <laughs> chociaż po, po tej rynience. Ale to tylko takie moje uwagi na marginesie. Twarz mamy wymodelowaną, pokażę Wam z tej lepszej strony, bo tutaj no tak mnie to denerwuje. Chciałabym sobie też użyć tej paletki do wymodelowania nosa, tylko że to jest cieplejszy kolor i ciemniejszy kolor niż ten, którego normalnie używam w tym położeniu. Także zacznijmy standardowo od pudru Varieté. Ja używam odcienia zero dwa Natural. Jak widzicie, jest już denko. I wpracowuję go w skórę. Przy okazji zaznaczając tak jakby ostre krawędzie, czyli coś, czego normalnie nie robimy w makijażu. Jeśli o to modelowanie nosa chodzi, to tutaj nie ma jednej reguły i jednego przepisu na to. Wszystko zależy od danego nosa. Ja jestem na to idealnym przykładem, bo zobaczcie, tutaj mam dwa takie ciemniejsze miejsca, prawda? Tutaj nie mam nałożonego jeszcze żadnego bronzera, po prostu taką mam budowę nosa. I jakbym tutaj nałożyła bronzer, no to to jeszcze będzie podkreślone i będzie wyglądało takie mocniejsze za, zagłębienie. Także omijając ten obszar na środku, Dodaję cień poniżej i zobaczcie, jak to nam się fajnie wyrównuje. Ale to już jest kwestia takiej dogłębnej, wnikliwej analizy budowy własnego nosa, własnej twarzy. I dodaję, zawieram, blenduję, zależnie od tego, jak to wygląda. No i zobaczymy, czy ten bronzer się tutaj akurat sprawdzi, bo może się okazać, że będzie trochę za ciemny, ale już trudno. <laughs> Słowo się rzekło. Słowo się rzekło, pędzel przyłożony. Do tej funkcji takiego właśnie modelowania też by się idealnie sprawdził bronzer um, ten, Feel the Bronze, zapomniałam, jak się nazywa. I chodzi mi konkretnie właśnie o tę jedynkę, bo on jest taki bardziej modelujący. O, i tutaj też idealnie widać różnicę między bronzerem z tego trio a z Feel the Bronze. Feel the Bronze jest o wiele bardziej satynowy. Tutaj właściwie to wykończenie jest bardzo podobne do tego pudru Wonder Match ametystowego. Tutaj bliżej jest jednak do matu. Nie jest to taki typowy, kompletnie, wiecie, <laughs> sprzed dziesięciu lat martwy mat, ale nie jest to jednak satyna. Także taka jest różnica w wykończeniach. No i ten bronzer, no i ten odcień rzeczywiście lepiej by się sprawdził do takiego modelowania bardzo oczywistego na środku twarzy. Może nie oczywistego, ale bardziej newralgicznego. Natomiast bardzo ciekawa jestem tego, jak wygląda jedynka z tej paletki, bo mniemam, że będzie to chłodniejszy odcień, a bardziej matowe wykończenie, tak samo zresztą jak matowe wykończenie tego pudru prasowanego, jest naszym przyjacielem w kontekście modelowania i gry światłem i cieniem. Także zobaczymy, jaka będzie jedynka. Przechodzimy do makijażu oczu. Jeszcze sobie tylko dołożę trochę błyszczyku, bo co chwila, przez to, że mi się głos łamie, to piję wodę co chwila i mi się zjada wszystko z ust. A na ustach mam dzisiaj przez cały film ten błyszczyk Variété zero cztery. A jeśli chodzi o makijaż oczu, to tutaj mamy sporo nowości, bo mamy po pierwsze trzy nowe paletki z tej serii Look Up. I to są um, trzy kolorystyki, jest neutralna, chłodna i ciepła. Zaraz Wam je pokażę wszystkie, ale może zaczniemy najpierw od nowości, które mnie kompletnie zaskoczyły. I może nie tyle mnie zaskoczyło, że coś takiego powstało, ale sam pomysł. Chociaż nie wiem, czy to nie jest to samo. <laughs> Nieważne. Mowa o pojedynczych cieniach. I to jest naprawdę spora kolekcja tych cieni. Zresztą Eveline mi powiedziało, że będzie jeszcze więcej tych pojedynczych cieni. I zaskoczyło mnie to z tego powodu, że jakoś tak, nie wiem, odniosłam wrażenie, że już od pojedynczych cieni się odchodzi. Ja wiem, że sama pojedynczych cieni nie używam w ogóle. Wyjątkiem byłoby, gdybym miała super czerń albo super idealny beż, no ale ostatnio jako beż um, służy mi ten puder Variété. Także no, było to dla mnie zaskoczenie, ale nie wiem, może wy używacie pojedynczych cieni. To są cienie z um, aplikatorem I ja ogólnie Wam tutaj pokażę swatche wszystkich kolorów, jakie mam, ale tak sobie jeszcze na żywo sprawdzę. To jest taki brzoskwiniowy, albo właściwie morelowy, bo to jest Apricot Twist. Pigmentacja jest ok i to jest taka formuła, o widzicie, satynowa, czyli też formuła cieni, jaką lubię. O proszę, mamy też Matte Black. Na palcu całkiem niczego sobie, na swatchu jest ok, ale zobaczymy później, ym, posłuży mi to do wykończenia makijażu oczu i sprawdzimy, czy zrobi się kreska. Ale tak jak mówię, pokażę Wam też wszystkie swatche, tylko swatche będę nagrywać później, po nagraniu, a teraz tak na żywo też chciałam sprawdzić, ym, jak one się prezentują. No i właśnie, te najważniejsze nowości, czyli paletki Look Up. Mamy paletkę Take Me On, która jest ewidentnie chłodną paletką. Jeżeli szukaliście i czekaliście na chłodną paletę, to to będzie spełnienie Waszych marzeń. Umówmy się, ja w chłodnych kolorach nie wyglądam dobrze. Dla mnie maks, co mogę nałożyć na twarz, to jest neutralny kolor. Chłodek nie będzie na mnie wyglądał ładnie i też Was nie przekona do siebie, bo będzie na mnie brzydko wyglądał po prostu. Mamy paletkę różową, to jest paletka Let's Try. Ja bym mogła ją już jak najbardziej try. I tutaj również mamy więcej matów niż błysków. Uwielbiam ten trend, jeżeli to trendem można nazwać. I mamy też But Why Not? I to już jest typowa dla mnie paleta. No tylko popatrzcie na ten cień. I też są tutaj tylko trzy blaski. Nałożę korektor na powieki, zrobię obsypkę pod okiem i przejdziemy do malowania. Chciałabym się pobawić tymi dwoma. No ta różowa też wygląda przepięknie. Naprawdę zestawienie kolorystyczne jest bardzo dobrze skomponowane. No i zacznijmy może od tego najchłodniejszego, najciemniejszego cienia z paletki różowej. No pigmentacja jest na pewno spora. W sumie to możemy dzisiaj zaszaleć i zrobić taki ciemny, nie? Makijaż. Jak ma być to imprezowy makijaż. Na razie jest ok. No i teraz powiem Wam, że mam naprawdę duży dylemat, bo chciałabym nałożyć sobie ten róż, ten wrzosowy na wewnętrzny kącik i na środku dać jakiś blask, ale wtedy ten blask najbardziej będzie pasował też z tej palety. No i wyjdzie na to, że użyję tylko jednej. A chciałabym sobie dzisiaj trochę, wiecie, <laughs> trochę tych cieni ponakładać, więc nie wiem, czy nie skończymy z matową powieką górną. Zobaczymy. Zobaczymy, gdzie mnie poniesie blend. No to dobra, następny będzie ten cień. W sumie to by miało sens, no bo skoro jest tutaj tyle tych matów w paletach, to musimy je porządnie przetestować. No na pewno ucieszycie się, że tutaj bez problemu mogłam nałożyć ten brąz na ten najciemniejszy. Że się dało, wiecie, warstwowo dołożyć. No i teraz na wewnętrzny kącik, dobra, pójdźmy w ten róż. A co? Zaszalejmy.
Uuu. No i mogę sobie spokojnie tutaj, zobaczcie, stopniować te cienie, dokładać. One się przechodzą przepięknie. Uwielbiam, jak nakładam matowe oko i właśnie cienie w ten sposób pracują. W obu paletach mamy beże. Mamy do wyboru kilka różnych beżów, tak naprawdę. Chyba ten wyląduje na łuku brwiowym u mnie dzisiaj. To była bardzo zaskakująca budowa zdania. O, jest chyba trochę za jasny. Dobra, cofam się do tego beżu z brązowej palety. I sobie oba kolory pomieszam. I powyżej załamania niech będzie z różowej palety ten brązik. No, powiem Wam, że w tym momencie to te palety naprawdę robią wrażenie. Najpierw ten sam, który był na zewnętrznym kąciku na górze, idzie na dół. Następny niech będzie ten najciemniejszy z ciepłej palety. I sobie później cały dół rozblendujemy. O, może jakimś tym pojedynczym kolorem. Zaraz coś wykombinujemy. No tutaj tego pigmentacja też jest spora. Ciach i mamy pandę. No i dzisiaj skupimy się na tych matach, także wewnętrzny kącik chciałabym też rozświetlić na matowo, w sensie rozjaśnić na matowo. W tej palecie ciepłej te błyski nie są już jakieś takie, wiecie, um, wieloformatowe, wielokolorowe jak w tej różowej. One są po prostu zwykłymi perełkami. No są ładne perełki, ale po prostu są to perełki. Także też tym bardziej korci mnie, żeby ten bardziej idący w stronę żółtego koloru nałożyć na wewnętrzny kącik. Będę musiała powtórzyć wszystkie kroki na prawym oku, żeby nie zapomnieć, co gdzie zostało nałożone, ale najpierw ten czarny wzdłuż linii rzęs. To będzie dla niego prawdziwy egzamin. Zdać zdał. Tylko teraz pytanie, na jaką ocenę. Na pewno nie na szóstkę, bo to nie jest najciemniejsza i najczerniejsza czerń, jaką widziałam. Ale też zdecydowanie się przykleił i mogę sobie tutaj, wiecie, <clears throat> stopniowo podokładać jeszcze tego koloru. To, że się osypał, to w ogóle nie biorę pod uwagę, bo to jest czerń, każda czerń się osypie. No ale myślę, że taka, nie wiem, piątka z minusem, czwórka z plusem to będzie. No, po tej drugiej stronie, jak sobie już robiłam kreskę czarnym cieniem, to on się już tak chętnie nie chciał przykleić, także jednak na tą czwórę spada. Te kredki Variete, chociaż one wyglądają na takie wykręcane, to wykręcane nie są. One są normalnie do temperowania. Normalnie, wiecie, spokojnie, nic się nie popsuje, możecie je temperować. I ja sobie też tutaj wyciągam ten wewnętrzny kącik, czyli wychodzę poza linię wodną. To też nam dodaje takiego fajnego efektu kociego oka.
No i to jest imprezowy makijaż. Umalujemy jeszcze usta i tutaj idealnie pasowałoby coś, właściwie wszystko by tutaj pasowało. Czy damy bordowy, czy damy nudziak, czy damy bardziej różowy nudziak, wszystko będzie fajnie wyglądało, no bo właśnie ten róż tutaj na wewnętrznym kąciku fajnie będzie to spajał, scalał. I mam dwie konturówki, to są konturówki, które są w zestawach z pomadkami płynnymi i ja mam odcień dwadzieścia dwa, właśnie ten Milky Chocolate, czyli to jest taki ciemniejszy, mm, czekoladowy nude, też ładnie wygląda. Albo przygotowałam sobie jeszcze numer czternaście Nude i to jest taki właśnie bardziej e, różowawy nude i on też by tutaj ładnie pasował, ale chyba nałożę ten ciemniejszy. Fajnie będzie mi pasowało i do bluzki, i do całego makijażu. Dobra, nie mogę mówić i malować ust. Chwila. Najpierw sobie ładnie, równo um, rozsmarowałam tę konturówkę, a teraz możemy wziąć cień, do którego chcemy tę pomadkę dopasować, czyli w naszym wypadku ten róż, i go sobie po prostu wklepiemy na usta. I mamy nie tylko pomadkę idealnie pasującą do cieni, ale też przy okazji, jakbyśmy to zostawili w ten sposób, to bardzo trwały makijaż ust, no bo zrobiliśmy sobie taką, wiecie, customową na miarę matową pomadkę. Już nie w płynie, ale w pudrze. Ale że ja to ja i chciałabym jeszcze odrobiny blasku, to nałożę sobie trochę błyszczyku. To jest Varieté w odcieniu zero trzy, czyli taki bezdrobinowy blady róż, tylko żeby już nie ruszyć tej pomadki. Nałożę trochę i uważnie wklepię. I słuchajcie, makijaż mamy skończony. Podsumujmy sobie wszystkie kosmetyki. Nowości, nowości. Może jakoś specjalnie dużo ich dzisiaj nie było, ale były zaskakujące. Zaskakujące dlatego, że po pierwsze Eveline zaskoczyło mnie pomysłem na indywidualne cienie. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, na pewno Eveline też będzie bardzo ciekawe, jaka jest Wasza reakcja na wypuszczenie pojedynczych cieni. Tak sobie myślę, może ja po prostu nie jestem targetem na te cienie. Może one mają być takie bezpieczne, nie wiem. Może by <laughs> Eveline też dało nam y, informację co do tego. Jeżeli chodzi o tę paletkę Varieté do twarzy, no to ona sobie poradziła jak najbardziej w porządku. E, tutaj, jak widzicie, efekt jest bardzo ładny. Natomiast no też zaskoczeniem dla mnie był dobór rozświetlacza do tych dwóch produktów, czyli do bronzera i do um, różu. Na ten moment całkiem spoko produkt, wiecie. Dobrze się rozblendował, jest ok. Na ten moment, jak patrzę też na siebie na żywo, to w modelowaniu nosa też się w porządku sprawdził ten bronzer, także Na pewno, mówię Wam, plusem jest to, że ona jest taka maleńka, bo ona jest dosłownie wielkości, a nawet jest minimalnie mniejsza od tego kompaktu Varieté. Także nie dość, że to wygląda ładnie razem, to jeszcze w kosmetyczce zobaczcie, jak mało to miejsce zajmuje, a mając te elementy mamy już idealne modelowanie z głowy. Paletki Look Up. Hmm. No, naprawdę są zachwycające. Zachwycające, bo te maty, których używałam, są przepiękne, są bezproblemowe, można je na kanapkę nakładać, naprawdę bardzo ładnie ten makijaż oczu wyszedł. Cieszę się, że zdecydowałam się na wykonanie tego makijażu samymi matami, bo jest taki bardzo głęboki.
Jedna torebka jest dla misia tylko. Tylko ta.
Także te małe paletki, o które też notabene tak często pytaliście na Instagramie i wysyłaliście mi screeny z pytaniem, czy one są nowe, czy one są stare, czy o co chodzi, czy ktoś to przegapił, są też godne polecenia ode mnie, mają kciuka w górę. I na dzisiaj to już wszystko. Dajcie mi koniecznie znać, jak się Wam spodobał ten mroczny, ostatkowo andrzejkowy makijaż. Oczywiście w opisie pod filmem znajdzie się pełna lista kosmetyków, o których dzisiaj mówiłam, wraz z linkami, pod którymi możecie je znaleźć. Pamiętajcie też, że obecnie na stronie Eveline trwają mega promocje z okazji Black Week i wiele kosmetyków, których ja dzisiaj używałam, jest w super cenach, także szkoda byłoby przejść obojętnie obok takiej promki i koniecznie przy zakupach pamiętajcie o moim kodzie, żeby w gratisie otrzymać krem pod oczy. Jeżeli chcielibyście odwzorować ten makijaż dokładnie tymi kosmetykami, których ja dzisiaj używałam, to Eveline kazało mi Wam przekazać, że jeżeli złożycie zamówienie dzisiaj, czyli w środę, to zamówienie powinno do Was dotrzeć do weekendu. Także będziecie mieli wszystko, co potrzebujecie na sobotę i na niedzielę do wykonania takiego lub podobnego makijażu. Jeśli się Wam ten filmik spodobał i miło spędziliście ze mną czas, proszę Was o zostawienie kciuka do góry i przypominam o możliwości subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami, a dwa filmiki tygodniowo zawsze się pojawiają, zawsze w środę, zawsze w sobotę i ostatnio na przykład pojawiły się takie dwa filmy. Sprawdźcie, czy wszystko już widzieliście. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!